Hej wszystkim, z tej strony Mela i witam Was w kolejnym realistycznym SSO na moim kanale. Tak jak widzicie po tytule, dzisiaj był ostatni dzień wolontariatu i chcę Wam powiedzieć, co dalej stanie się z Ash. Jej właściciel stwierdził, że bardzo dobrze zaczęłam pracę z nią i chciałbym, żebym tą pracę kontynuowała. Także po obgadaniu wszystkiego za i przeciw stwierdziłam, że wydzierżawię Ash przynajmniej na jakiś czas. Regularnie będę mieć z nią treningi oraz będę się zajmować jej chorym okiem. Jako już mamy wakacje, a w tym roku nie jadę na koński obóz, to stwierdziłam, że wyjadę gdzieś z Ash na jakiś czas, żebyśmy mogły się zrelaksować. Tak jak powiedział właściciel Ash, wymaga ona jeszcze dużo pracy, ale ja dobrze zaczęłam i myślę, że da się doprowadzić tą pracę z nią do jakiegoś poziomu, a później wejść na wyżyny i spróbować szczęścia w jakichś zawodach. Więc to by było na tyle w tym króciutkim odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym, żebym kontynuowała pracę z Ash. I to na tyle, więc pa pa!